Życie mi się wali na głowę, ponieważ podjąłem decyzję fatalną w skutkach. Zdrowie zaczęło mi szwankować i niektóre ważne relacje w moim życiu się rozpadły. Tak się czułem 20 parę lat temu i myślałem, że po prostu już nic nie jest w stanie odbudować tego. Gdzieś tam takie dominujące uczucie to było takie, że to jednak moja wina, że to zła decyzja, którą podjąłem. I pamiętam, że modliłem się wtedy, czytając Księgę Psalmów. Tak naprawdę nie byłem w stanie modlić się inaczej, tylko wziąłem Księgę Psalmów i czytałem te psalmy, które są takie psalmy lamentacji, psalmy prośby. I czytając Psalm 102, wiersz 17 i 18, bardzo przemówiły do mnie słowa, które tam przeczytałem. Brzmiały one tak. Bo Pan odbuduje Syjon i ukaże się w swej chwale. Przychyli się ku modlitwie opuszczonych, nie odrzuci ich modlitw. I po prostu te słowa wybrzmiały w tej rozpaczy, w tym smutku, że Bóg jest tym, który mnie odbuduje, że Pan odpowie na moje modlitwy. I to mi dało taki cień nadziei, który rósł z roku na rok, potem przerodził się w wiarę, a dzisiaj, 20 lat później mogę powiedzieć tak, ta decyzja, w której się pomyliłem, fatalna w skutkach, nie była pomyłką, <laughs> jak zobaczyłem po latach. I oczywiście to wprowadziło trudne rzeczy w moje życie, ale to nie była absolutnie pomyłka. Co więcej, zobaczyłem, że tę zasadę z listu do Rzymian 8:28, że Bóg z tymi, którzy Go miłują, we wszystkim współdziała dla naszego dobra. Moje zdrowie, dzisiaj jestem zdrowym człowiekiem, okej, pewne skutki tam zostały, jeżeli chodzi o moje ciało, ale to są zupełnie drugorzędne rzeczy. A jeżeli chodzi o te ważne relacje, niektóre z tych relacji odbudowałem, niektóre nie, ale nawiązałem też wiele nowych, wartościowych relacji. Dlaczego o tym mówię? Bo przyglądamy się różnym cudom, które czynił Jezus i w Ewangelii cuda i znaki to są zamienne słowa na te nadprzyrodzone dzieła Jezusa. Cud oznacza daną rzeczywistość, na przykład uzdrowienie, a znak to jest to, co to oznacza. I dzisiaj właśnie taka historia opisana w Ewangelii Łukasza w 6 rozdziale od 6 wiersza. W inny szabat wszedł Jezus do synagogi i nauczał. A był tam człowiek, który miał uschłą prawą rękę. Uczeni zaś w piśmie i faryzeusze śledzili go, czy w szabat uzdrawia, żeby znaleźć powód do oskarżenia go. On wszakże znał ich myśli i rzekł do człowieka, który miał uschłą rękę: podnieś się i stań na środku. Podniósł się i stanął. Wtedy Jezus rzekł do nich: pytam was, czy wolno w szabat uczynić coś dobrego, czy coś złego, życie ocalić, czy zniszczyć? I spojrzawszy dokoła po wszystkich, rzekł do niego: wyciągnij rękę. Uczynił to i jego ręka stała się znów zdrowa. Oni zaś wpadli w szał i naradzali się między sobą, jak mają postąpić wobec Jezusa. A więc tu był człowiek, który miał kiedyś obie zdrowe ręce.
Później stało się coś, nie wiemy co, że jedna ręka była uschła i on nie mógł nic nią zrobić, była niesprawna. Jezus przywrócił ją do dawnego stanu. I to jest właśnie to, że Bóg może odbudować naszą przeszłość, że jeżeli pewne rzeczy przeszły źle, to Bóg może je odbudować. I oczywiście, jeżeli ktoś zmarł, to najprawdopodobniej Bóg go nie wskrzesi. Chociaż zdarzają się takie przypadki, ale raczej to są mega wyjątki niż reguły. Natomiast Bóg jest w stanie uzdrowić twoje emocje i dać ci nowe, wartościowe relacje. Jeżeli straciłeś pieniądze, być może je odzyskasz w takiej liczbie, w jakiej miałeś, albo nawet większej. A być może Bóg poprowadzi cię inaczej, da ci pieniądze, które są ci potrzebne na twoje utrzymanie, ale uwolni twoje serce od lęku, chciwości czy czegokolwiek, co było wcześniej, co powodowało, że niewłaściwie zarządzałeś finansami. I przykładów można by mnożyć, natomiast jedną rzecz chcę powiedzieć, ona jest ważna. Jako chrześcijanie Bóg nas tak skonstruował, wszystkich ludzi skonstruował tak samo, więc jako chrześcijanie tak samo jesteśmy ludźmi i tak samo przechodzimy tych 5 etapów straty. Po pierwsze zaprzeczamy, nie, to niemożliwe. Po drugie gniew, jak to się mogło stać, to moja wina albo czyjaś wina. Trzecie targowanie się, Boże, dlaczego, jeżeli to zmienisz, to ja wtedy. Potem taki smutek, taki już, nie, to już życie nie ma sensu. I dopiero potem przychodzi akceptacja, która zwykle też narasta w czasie. Natomiast tutaj jest ciekawe, że ten człowiek miał uschłą rękę, ponieważ ręka w Biblii, ręka Boga, no to jest nadprzyrodzone jego działanie. Natomiast ręka człowieka ma trzy takie symbole. Po pierwsze, to jest praca. W Starym Testamencie jest mnóstwo takiego sformułowania, że Bóg będzie błogosławił pracę rąk naszych. Jeden z moich ulubionych psalmów, 90, końcówkę ma: błogosław pracę rąk naszych, dzieło rąk naszych wspieraj. A więc praca, jeżeli coś nie tak poszło w twojej pracy, jeżeli coś nie tak poszło w twoim biznesie, Bóg może to przywrócić do dawnego stanu, a nawet powiększyć to. Drugie, ręce są symbolem modlitwy, wzniesione ręce w Starym Testamencie, albo kiedy Paweł apostoł do tego się odwołuje, do Starego Testamentu pisze w liście do Tymoteusza, żeby modlący się wznosili ręce do Boga. Więc tutaj jest bardzo ważne, to jest modlitwa. Być może twoja relacja z Bogiem upadła tak, że ty mówisz, ja już sobie nie wyobrażam, że kiedyś godzinami się modliłem, czytałem Biblię, byłem blisko Boga, może głosiłem Ewangelię. Dzisiaj już sobie tego nie wyobrażam. Okej, może ty sobie nie wyobrażasz, ale Bóg sobie to wyobraża i Bóg może odnowić naszą relację z Nim. I trzecie, ręce to jest symbol czystych intencji. Jeden z psalmów mówi, że Moje ręce były czyste. Paweł, kiedy pisze do Tymoteusza, żeby wznosili do modlitwy ręce czyste, czyli to jest czystość intencji, czystość naszego serca. Być może to jest grzech, być może jakieś uwikłanie w niewłaściwe relacje, w oszustwa, w uzależnienia. Bóg także może to odnowić. A więc Bóg może odnowić twoją pracę, Bóg może odnowić twoją relację z Nim, Bóg może odnowić twoją czystość taką moralną, wyrwać ze zniewolenia. Oczywiście Bóg może wszystko, też inne dziedziny życia, ale te to są powiązane z tym, co symbolizuje ręka. Co więcej, dla Jezusa to było tak ważne, że zaryzykował konflikt. Zaryzykował, to był jeden z wielu konfliktów, które, jak czytamy, oni zaś wpadli w szał i naradzali się między sobą, jak mają postąpić wobec Jezusa. Oni wpadali w szał za każdym razem, kiedy Jezus stawał po stronie człowieka. Oni wpadali w szał, kiedy Jezus okazywał miłość, kiedy przebaczał grzechy, kiedy uzdrawiał chorych, kiedy wyrzucał demony. Kim byli oni? Byli to ludzie, którzy byli tak naprawdę owładnięci przez złego ducha. Ale Jezus wiedział, że w konsekwencji tego, co On robi, przyjdzie Jemu umrzeć. Ale On wiedział, że tak jak ta uschła ręka tego człowieka wróciła do życia, tak jak nasze rzeczy, które nam nie poszły w życiu, kiedy oddamy je w ręce Boga, On może je odnowić, przywrócić, odbudować naszą przeszłość. Tak samo Jezus wiedział, że kiedy On zostanie zmiażdżony na drzewie krzyża, to tak naprawdę tam dokona się największe zwycięstwo. Bo On, jak ta ręka tego człowieka po 3 dniach zmartwychwstanie, wstąpi do nieba, ześle Ducha Świętego i dziś ludzie wierzący w Niego będą kontynuować tę misję na całym świecie. I dlatego, Duchu Święty, proszę Cię, odbuduj w nas to, co zniszczył grzech, co zniszczyliśmy sami, co zniszczyli inni ludzie, co zniszczyły okoliczności. Duchu Święty, przyjdź i odbuduj naszą przeszłość. Duchu Święty, przeprowadź nas przez ten proces, jak przeprowadziłeś tego człowieka tam w synagodze. I Duchu Święty, uczyń nas świadkami Jezusa wszędzie tam, gdziekolwiek ludzie są i myślą, już nic nie odbuduje mojej przeszłości. Daj nam być świadkami, którzy staną i powiedzą, jest Jezus, który może odbudować Twoją przyszłość. Duchu Święty, naucz nas tego. W imieniu Jezusa. Amen. A jeżeli chcesz lepiej poznawać Boże Słowo, zapraszam Cię na spotkania ze Słowem. Więcej informacji w linku poniżej.